Cześć, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj wyczekiwany przez wielu materiał odnośnie zużycia gazu oraz kwoty, jaka wyszła w miesiącu lutym. Także filmik ze stycznia mamy, także lecimy teraz do miesiąca lutego, ponieważ się skończył, także mogę Wam przedstawić całe podsumowanie. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, jak to wszystko wyszło, no to serdecznie zapraszam do oglądania. Ale słuchajcie, zanim przejdziemy do butli gazowej, żeby Wam wszystko pokazać, najpierw przeniesiemy się tutaj do sterownika, żeby Wam pokazać tutaj, jak to wygląda. Temperatura dwadzieścia dwa stopnie w domu, także wydaje mi się, że optymalna dla każdej osoby. Teraz przechodzimy tutaj po to, aby pokazać Wam zużycie, aczkolwiek macie to na filmie wcześniejszym. czterdzieści sześć procent gazu było, już Wam mówię kiedy, trzydziestego pierwszego stycznia. Czyli wiadomo, na koniec stycznia robiłem zdjęcie, ile wyszło, ile zużyliśmy w poprzednim miesiącu. Wyszło czterdzieści sześć procent. No i to jest oczywiście nam potrzebne do obliczenia, ile wyszło gazu w miesiącu lutym. Teraz mamy obecnie, jak nagrywam ten filmik, mamy trzeci marzec, także no nawet więcej niż, niż cały luty, bo zeszło od trzydziestego pierwszego stycznia trzydzieści jeden dni. No i co? Wychodzimy na zewnątrz. Dobra, wychodzimy, słuchajcie, na zewnątrz. Zamykamy drzwi. Lecimy sobie do butli z gazem, żeby zobaczyć stan na chwilę obecną. Lecimy, otwieramy. I ile mamy? trzydzieści, nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że widać u Was, trzydzieści cztery procent butli. trzydzieści cztery procent butli. No niestety elewacji jeszcze nie mam zrobionej na gotowo, ale mam nadzieję, że teraz na okres wakacyjny mi się to uda zrobić. A idziemy sobie tutaj pod bramę. Będzie wygodniej. Czekajcie momencik.
Dobra, wyciągnąłem telefon. Czyli tak, mieliśmy czterdzieści sześć procent butli. Wszystko sobie teraz policzymy. Mieliśmy tak, czterdzieści sześć procent butli minus trzydzieści cztery, czyli tyle, ile nam zostało, czyli mamy dwanaście procent. Zużyliśmy dwanaście procent, jeden procent z butli dwa tysiące siedemset litrowej to dwadzieścia siedem litrów, czyli dwanaście razy dwadzieścia siedem to trzysta dwadzieścia cztery litry. Wiadomo, tam plus minus jeden procent. trzysta dwadzieścia cztery litry razy, ja płaciłem przy tankowaniu dwa czterdzieści dwa za litr, czyli wyszło mnie siedemset osiemdziesiąt cztery złote, nawet można powiedzieć osiemset złotych przez te trzydzieści jeden dni od trzydziestego pierwszego stycznia do teraz, do trzeciego marca. No i znowu, wiecie, czy to dużo, czy to mało, to zależy od Was. Ja Wam tylko takie informacje udostępniam. No i takie wyszło spalanie w miesiącu, w miesiącu lutym. Teraz został nam jeszcze tak naprawdę marzec, kwiecień, maj to już końcówka, już będzie cieplutko. Pragnę jeszcze zauważyć, że gazem również ogrzewam, y, bieżącą wodę ciepłą, użytkową, tak? Znaczy no ciepłą, żeby była ciepła. No i trzeba tutaj uwzględnić to, że w domu mieszkają cztery osoby. Także jeżeli ktoś, nie wiem, mieszka w dwie osoby bądź w trzy, no to na pewno to zużycie będzie również mniejsze. Tak to wszystko się przedstawia. Podejrzewam, że również nagram Wam filmik, jak to wszystko wyszło w marcu, ponieważ z tego co widzę, bardzo fajnie się ta seria przyjęła. Mam nadzieję, że dobijemy niedługo do siedemset tysięcy wyświetleń kanału. Także jeżeli Wam się oczywiście podobał odcinek, no to co, subskrybujcie, lajkujcie, kliknijcie sobie dzwoneczek, żeby nie opuścić żadnego filmu. No i trzymajcie się, cześć!